Witam Państwa pięknie, witamy właściwie Państwa pięknie na ziemi krasnostawskiej. Dzisiaj będzie bardzo barwny, bardzo kochany odcinek, gdzie będziemy opowiadali o wszystkim i o historii, o pięknej naturze i o produktach, tutaj, regionalnych produktach. Ja przyrządzę dla Państwa doskonały kociołek. Tam będzie i wołowinka, i mnóstwo ziół z tego regionu, mnóstwo wspaniałych warzyw. To wszystko po to, żeby było i smacznie, i pięknie, i żebyście tutaj przyjeżdżali. Najpierw czosneczek podkroimy na drobno i wrzucimy do garnuszka. Zaraz potem cebulę i to wszystko będzie początkiem naszego kociołka i naszej strawy jednogarnkowej. Przypominam, dzisiaj wołowinka, bardzo dobra wołowinka. Wszystkie produkty, szanowni Państwo, które widzicie na stole, są tutaj regionalne, z okolic Krasnego Stawu. Przypominam, 40 hektarów czosnku tutaj w okolicach i aż 700 ziół. Wyobrażacie sobie to? Macie to w Polsce? Macie to tutaj, w Krasnymstawie. Cebulka, czosnek i odrobina oliwy z oliwek już w naszym garnuszku, a teraz czas na grzybki. Jeżeli mamy do dyspozycji <laughs> grzybki leśne, to jak najbardziej. Ale jeżeli nie, to na przykład taka ciemna pieczarka bardzo dobrze będzie nam się miksowała. Grzybki już w garnuszku, czas na paprykę, którą trzeba szybciutko obrać. Najlepiej to robić w ten sposób, szanowni Państwo, i wtedy uzyskujemy ten efekt, o który nam chodzi, czyli wszystkie gorzkie elementy razem z nasionami zostają na boku i kroimy ją drobniutko. I do garnuszka. I te wszystkie elementy, które się znalazły w garnuszku, wędrują na nasze ognisko. Czyli mamy czosnek, cebulę, paprykę i grzybki. Pamiętajcie, to jest bardzo ważna rzecz. Nie robimy na dużym ogniu. To już musi być wypalone ognisko praktycznie. Może się tam co nieco tlić, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby robić to na żarze. A jest gorąco, jest bardzo gorąco.
Już dochodzi, już słychać to takie piękne ogniskowe skwierczonko. To misiaczki lubią najbardziej. Oj, lubią. Pięknie nam się podsmażyły nasze bazowe warzywa, więc czas dołożyć wołowinkę. Mamy już mięsko delikatnie podsmażone. Wszystkie aromaty już pięknie nam tutaj przeszły. I to jest właśnie ten moment, kiedy możemy dokładać całą resztę, czyli marchew, czyli ziemniaczki. To wszystko ładnie przyprawimy i jeszcze dodamy, o właśnie, z lokalnych pól doskonałe, właściwie 3 rodzaje tymianku. Bardzo aromatycznego. Od razu czuć, że nie jest to tymianek sztucznie wyhodowany gdzieś tam na matach, tylko jest to tymianek, który został wyhodowany na lubelskiej ziemi. Wszystkie najważniejsze produkty już są w garneczku. Tam cały czas się bulgocze, tam cały czas się delikatnie to wszystko przysmaża. To jest ten moment, kiedy dodajemy przyprawy. Tak jak już wspomniałem, będzie papryka, będzie liść laurowy, ziele angielskie, kolorowy pieprz. A potem co? Pan tymianek. Więc hyc do garka. Część pierwszą. No i pozostaje nam już tylko dodać pasaty. Wyciągamy nasz kociołek, w którym pięknie wszystko się już bulgocze. Dopiero teraz solimy. Odstawiamy dosłownie na chwilę, na 5 minutek. Zamykamy i wstawiamy z powrotem na ognisko. Efekt końcowy będzie genialny, obiecuję wam to. Dzisiaj przy takim żarze i przy takim żarze, no pół godziny i będzie po wszystkiemu. I teraz kucharz spokojnie może iść na urlop. Stoi na stacji lokomotywa, ciężka, ogromna i pot z niej spływa, albo coś takiego robi. Buch jak gorąco, buch jak gorąco. No i właśnie, musimy spuszczać co jakiś czas powietrze z naszego garka i pilnować tego, ponieważ jest to tak zwany parownik, żeby nic się w środku złego nie wydarzyło. Po pół godzinie mamy gotowe danie.
Witam szanownego pana marszałka.
Dzień dobry.
Dzisiaj, nie wiem, czy pan marszałek widzi, ale na naszym stole jest bardzo bogato. Bogato wszystkie regionalne produkty, dlatego że powiat krasnostawski właśnie z tego słynie. Z chmielu, czosnku, doskonałych serów i wszelkiej dobroci. Ja przygotowałem dzisiaj strawę prosto z ogniska, w kociołku owo takim, a to jest gulasz wołowy właśnie z regionalnym serem, więc zapraszam do degustacji, a potem, no, potem będę czekał na opowieści różne.
Zapomniałeś, Karolu, że jeszcze jest powiat krasnostawski centrum produkcji ziół.
A właśnie, zapomniałem, schowały mi się. I te zioła owe też się znajdują tutaj. Szczególnie tymianki i różne rodzaje tych tymianków. Jakżeż smakuje owy gulaszyk.
Nie wiem, jak się zachwycasz nad twoją kuchnią, sposobem gotowania, ale kuchnia lubelska w twoim wydaniu jest doskonała nadal.
Czuję się już prawie, jakbym tutaj mieszkał. Drogi panie marszałku, gdzie my właściwie dzisiaj jesteśmy? Wiem tylko, że ten obiekt, którego dzisiaj możemy obejrzeć tylko ruiny, to kiedyś był najpiękniejszy zamek renesansowy po tej stronie Wisły, prawda?
Tak, jesteśmy w miejscowości Krupę. 10 km od Krasnego Stawu, 20 km od Chełma. Niedaleko, mam nadzieję, już niedługo wybudowanej S17, która będzie prowadziła od Lublina poprzez Krasnystaw, poprzez Zamość, aż do Tomaszowa Lubelskiego, do granicy. Ale Krupę, zamek renesansowy, zamek, który został wybudowany pod koniec XV wieku. To był największy zamek po prawej stronie Wisły, z czterema bastejami, czyli ufortyfikowanymi wieżami. I to był zamek, który miał bardzo burzliwą historię, bo był najpierw niedużym zamkiem, który wybudował Jerzy Krupski, ale później zaczął go rozbudowywać nie kto inny jak Samuel Zborowski. Nie wiem, czy pan zna, czy państwo znacie historię pierwszego magnata, który został stracony przez Jana Zamoyskiego za zgodą Stefana Batorego, bo 10 lat wcześniej, w 1574 roku.
Wiem, że zbój to był, zbój. <laughs>
Później zamek przeszedł w inne ręce i zaczął być nadal Rozbudowywany, aż doszedł do swojej świetności w połowie XVII wieku, kiedy to nasi przyjaciele z Unii Europejskiej, Szwedzi, go splądrowali i go spalili i ta świetność zamku w Krupem przestała istnieć. No i została teraz ruina. Ruina, którą miejscowe władze chcą oddać wszystkim, którzy chcą zobaczyć, jak wyglądał ten zamek, piękny zamek, wielki zamek tutaj na tej ziemi krasnostawskiej.
Jesteśmy w powiecie krasnostawskim i tutaj nie tylko ten zamek, ale jest jeszcze wiele obiektów, wiele atrakcji, do których warto zajrzeć i które warto zobaczyć.
Tak, bo niedaleko stąd pojedziecie Państwo do Wieży Ariańskiej, bo pamiętajmy, że za chwilę tam pojedziemy, bo wierzcie mi Państwo, że Lubelszczyzna to było województwo pełne tolerancji.
To proszę mnie tam zabrać, koniecznie.
Samuel Zborowski był Kalwinem, a Jerzy Orzechowski był Arianinem i dlatego to jest piękne pokazanie, że można było być pełnoprawnym urzędnikiem królewskim, pełnoprawnym urzędnikiem szlacheckim, a być nie tylko wyznania rzymskokatolickiego, tylko protestanckiego.
Jerzy Orzechowski był Arianinem.
I to jest przykład, że lubelskie zawsze było tolerancyjne.
Ale no właśnie, drodzy Państwo, wy wcale nie musicie jechać na Saharę ani w góry Meksyku, żeby zobaczyć piramidę. My do tej piramidy jeszcze dzisiaj zajrzymy. Ale powiat krasnostawski od lat kojarzy mi się z czym? Z chmielem, bo grałem tu kiedyś na chmielakach i była to przecudowna impreza.
Bardzo dobrze, bo pamiętajmy, że te ziemie w powiecie krasnostawskim dawały zawsze najlepszy chmiel w Polsce i tu były wyspecjalizowane gospodarstwa i tu rozpoczęły się te chmielaki, czyli żniwa chmielowe od lat 70. Największa impreza w powiecie krasnostawskim. Warto na te chmielaki co roku przyjechać i podegustować, jak to mówią Czesi, ich narodowego napoju.
No i oczywiście Krasnystaw mi się kojarzy z pięknymi, znaczy okolice Krasnego Stawu, z pięknymi wąwozami. Tam warto zobaczyć po prostu no, pewnego rodzaju cud natury.
Tak, cud natury, wąwozy nie tylko lessowe, piękne wąwozy nie tylko w Kazimierzu Dolnym, ale tutaj w okolicach Krasnego Stawu. Tu jest taka kraina geograficzna, którą chcemy rozpromować, która dźwięcznie się nazywa Kraszczady. To nic innego jak teren krajobrazu, wzniesienia, które są poprzycinane malowniczymi wąwozami, a są one bardzo podobne do niedalekich stąd na Podkarpaciu Bieszczad, czyli my je nazywamy jako małe Bieszczady. Cud krajobrazowy, bo pamiętajmy Państwo, że Oczy potrafią zobaczyć coś, czego później nigdy nasz umysł nie zapomni. Tu są świetne gleby i dlatego na tych pięknych, dobrych glebach rośnie czosnek, rośnie tymianek, rośnie mięta, rosną zioła, które w liczbie 700 hektarów zasiane przez miejscowych rolników dają nam te niebywałe smaki na polskich stołach i na zagranicznych stołach. I szanowni Państwo, tam gdzie zioła, tam jest zdrowie. Zioła są w powiecie krasnostawskim, mamy tutaj tradycje kulinarne, mamy tutaj tradycje historyczne Samuela Zborowskiego i dlatego warto odwiedzić, warto peregrynować po województwie lubelskim, bo naprawdę jest co zobaczyć, a oczy spowodują, że my się zakochamy w tym.
Nie trzeba jechać do krajów arabskich, żeby zobaczyć tutaj piramidę, ale można zobaczyć najpiękniejsze konie arabskie właśnie tutaj, w Białce.
Tak, oprócz Janowa Podlaskiego też w Lubelskiem mamy tu w Białce już praktycznie stuletnią tradycję hodowania koni arabskich i corocznego konkursu dla jedno-, dwu-, trzyletnich młodych koni arabskich, na który przyjeżdżają kupcy z całego świata, tak jak do Janowa Podlaskiego, bo tradycje, mówię, prawie stuletnie i 170 pięknych koni arabskich to jest coś, co warto także zobaczyć tutaj.
Także zapraszamy. Panie marszałku, nasz program, można uznać, jest jedyny w swoim rodzaju. Lubelszczyzna jest jedyna w swoim rodzaju, ale ta budowla, która jest za nami, na pewno jest jedyna w kraju i być może nawet w Europie.
Tak, jak Państwo widzicie, to jest wieża ariańska, to jest grobowiec Pawła Orzechowskiego, o którym mówiliśmy, który był właścicielem zamku w Krupach. Nie mógł być pochowany jako Arianin na cmentarzu katolickim i wybudował sobie grobowiec. I tu jego zwłoki, jego szczątki doczesne prawdopodobnie są. 20 metrów wysoka, 1612 rok. Przyjedźmy, zobaczmy.
Koniecznie musicie Państwo to zobaczyć. Jest to niewątpliwie perełka i to atrakcja naprawdę na skalę i krajową, i europejską. Żeby się coś zdarzyło i żeby mogło się zdarzyć, trzeba marzyć. Nawet legenda na naszych oczach się ziszcza. O, właśnie w tym momencie Biała Dama, legenda tego zamku. Dzisiaj Państwu pięknie dziękuję, zapraszam na kolejny odcinek za tydzień. Za tydzień znowu Smaki Polski, Kuchnia Dworska. Nie zwalniamy tempa, będzie znowu pysznie i będzie przepięknie, jak to na Lubelszczyźnie. Dziękuję.